Dziękuję ci bardzo.
No, troszkę tego jest. E, może zaniosę do kuchni.
Dobrze. Miałabym kłopot, gdyby nie ty. Michał ostatnio jest tak zajęty, że nie mam co na niego liczyć.
Aż daj spokój, to przecież nasza wspólna impreza. Przynajmniej tak ustaliliśmy.
Strasznie jestem głodna. Zjemy coś?
No, skoro zapraszasz.
Oczywiście, że zapraszam. Oj, wydaje mi się, czy nie masz humoru.
No, trochę tak.
A co się stało?
Byłem u Beaty.
No tak.
Ja wiem, no, mówiłaś, żebym ich zostawił w spokoju. Ale ja nie mogę patrzeć, jak oni wszystko psują.
Dobrze, i co?
No i pokłóciliśmy się. Beata nakrzyczała na mnie, mnie się zrobiło przykro.
Jerzy, dlaczego ty nie słuchasz mądrych ludzi? Przecież ja znam naszą córkę.
A co, a ja jej nie znam?
Widać nie dość dobrze.